Z Ewangelii według świętego Mateusza. Pod wieczór przyszedł zamożny człowiek z Arymatei imieniem Józef, który też był uczniem Jezusa. On udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Wówczas Piłat kazał je wydać. Józef zabrał ciało, owinął je w czyste płótno i złożył w swoim nowym grobie, który kazał wykuć w skale. Przed wejściem do grobu zatoczył duży kamień i odszedł. Lecz Maria Magdalena i druga Maria pozostały tam, siedząc naprzeciw grobu. Nie ma człowieka, któremu byłoby obce uczucie zawiedzionej nadziei. Ciężko jest się pogodzić z tym, jak traci się sprzed oczu jakiś cel, plany na przyszłość. A sens życia? Da się pogodzić z taką stratą, z powodu której zostawiło się wcześniej dosłownie wszystko? W takiej sytuacji znajdują się dzisiaj uczniowie Jezusa. Mistrz, dla którego pozostawili swoje zajęcia, zawody, domy, rodziny, nie żyje. Umarł na krzyżu. Zginął śmiercią hańbiącą, przeznaczoną dla największych zbrodniarzy. Jeden z uczniów Jezusa, Józef, grzebie martwe ciało Jezusa w grobie. Potem grobowiec zamyka i odchodzi. Przed grobem pozostają dwie Marie i zamyślone wpatrują się w zamknięty ciężkim głazem grobowiec. I co dalej? To koniec? A może jednak jeszcze na coś czekają? Nie możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, co wtedy uczniowie i najbliżsi Jezusa czuli. Ale za to możemy postawić siebie samych w tych realiach. Jesteśmy w trakcie przeżywania tajemnic Triduum Paschalnego. Wczoraj, w piątek, Jezus umarł na krzyżu i został złożony do grobu. Jutro mamy zmartwychwstanie. A dzisiaj? Z liturgicznego punktu widzenia dzisiaj, w Wielką Sobotę, nie dzieje się zupełnie nic. Rytm przeżywania Triduum Paschalnego wyznacza liczenie dni w ten sam sposób jak w tradycji żydowskiej, czyli od zachodu do zachodu słońca.
Więc rzeczywiście dzisiaj w Wielką Sobotę nie dzieje się nic. Zmartwychwstanie świętować będziemy dopiero w najbliższą noc. A teraz? Pozostaje nam czekać i myśleć. Wykorzystajmy ten cichy czas oczekiwania Wielkiej Soboty, żeby zadać sobie pytania, czy ja rzeczywiście dzisiaj na coś czekam? Jakie mam nadzieje co do zmartwychwstania Jezusa? Czy pragnę, aby On powstał z martwych, pokonał śmierć i przyszedł ze swoim panowaniem nad wszystkim, również nad moim życiem? Wykorzystajmy dzisiejszy czas, aby przerwać na chwilę świąteczne porządki, pójść do kościoła i spotkać się z tą wyjątkową ciszą grobu. I tam, przy pogrzebanym ciele Jezusa, czekać na Jego zmartwychwstanie.